<laughs> Gdzie tu chcesz teraz dupę wsadzić?
Królewna, no. Dupy nie, nie umie posadzić na kamyczku.
<laughs>
Czekaj. Się trzeba przygotować wizualnie do wywiadu. Ha, jak wyglądam? Wyspa Rodos. Co widzieliśmy, co nam się spodobało.
Jeśli chodzi o mnie, to wiadomo, każda wyspa jest inna, każda jest ładna. W wyspie Rodos wystarczyło tydzień, żeby ją zwiedzić, objechać. Pewnie nie byliśmy w każdym kościółku, na każdej plaży, ale plaże są urokliwe. Mnie podoba się to, że jest tutaj, tak żyje się niespiesznie, można sobie zatrzymać się na poboczu, można po prostu troszkę przysnąć na zielonym świetle, nikt na nikogo nie trąbi. Dużo jest takich łatwo dostępnych plaż.
Taka jak ta, tylko że tutaj się za bardzo nie ma co kąpać.
I to mi się podoba. No nie wiem, jeśli miałabym porównać do Krety, no to niewątpliwie Kreta jest większa, jest więcej rzeczy do, do, do zwiedzenia, do zobaczenia, do podróżowania.
Atrakcji, rzeczy do zobaczenia.
W obu tych miejscach byliśmy przed sezonem, więc nie mamy pełnego obrazu. Natomiast tutaj na Rodos, w tych miejscach bardzo znanych, w Lindos, w Rodos samym, no jest tych turystów dużo już o tej porze, więc no jest ta przepychanka, jest ten, jest ten tłum, więc, więc nie wiem, jakby to się miało do wypoczynku.
I dobrze, że przed sezonem. Nie ma dużo atrakcji. Można je wymienić na palcach u ręki. Lindos, Simi Wyspa, o której powiemy zaraz, yy, Monolitos, Prasonisi, plaża, którą jeszcze dzisiaj sobie raz pojedziemy, zobaczymy. Yy, Rodos miasto, wiadomo, no to, to też.
Zatoka Anthony'ego Quinna, plaża Tsambika, piękna, ze względu na to, że na górze jest klasztor, plaża należy do klasztoru i po prostu nie ma zezwolenia na wybudowanie tam budynku, więc jest super.
Quina, Zatoka Anthony'ego Quina też. Gdzie się dojeżdża samochodem, później się trzysta schodków wchodzi na górę.
Ładne widoki, pielgrzymują tam matki, które są bezdzietne i proszą o potomstwo, tak?
To plaża Tsambika.
No to plaża Tsambika, tak.
Tak, tak.
Plaża Tsambika i obok klasztor. Ja nie, bo nie, no mówię, że ma, matki bezdzietne by <laughs> pielgrzymują na plaży.
Tak.
No niektóre są <laughs> bezdzietne.
Ja myślałam, że mówisz o Zatoce Anthony'ego Quinna, której widzieliśmy tylko z jednej strony, a wczoraj będąc w Simi dowiedzieliśmy się, że można dojechać inną drogą, wejść koło niebieskiego kościółka.
Wyspa Simi. Warto zobaczyć, warto pojechać. Wsiadamy na stateczek albo katamaran, płyniemy katamaranem godzinę. Statkiem dużym wycieczkowym, wycieczkowym, takim, który przewozi samochody, towary i tak dalej, bo na wyspie Simi nie ma wody pitnej. To jest półtorej godziny. Miasteczko małe, domki kolorowe, na zboczach góry. Jak dla mnie przereklamowane. Warte zobaczenia, tak? Ale czy aż takie wow, bym nie powiedział. Wolałbym pojechać parę razy do Lindos, dzisiaj też tam zahaczymy, ale już do samego miasta nie będziemy wchodzić na Akropol, bo tam się płaci, tak? sześć euro? Do, na, za, a, przepraszam, dwanaście euro do Akropolu, ale do miasteczka sobie zajedziemy, zjemy coś tam w knajpce, bo knajpki są fajne.
dwanaście. Ominęliśmy Faliraki bodajże, ale z tego co słyszeliśmy tutaj od naszej pani Marysi,
Faliraki, tak. Martyny.
Marysi Rodkiewicz, no,
Marysi rezydentki. A, Marysi Rodkiewicz, no.
to no jest to miasto imprezowe, czyli <laughs> w ogóle do nas nie pasuje, więc po co tam pojedziemy, nie ma tam jakichś zabytków, także
Bartek i zabawa, no wyobrażacie to sobie?
nie wiem, my tutaj mamy w tym wyjeździe sprzeczne, sprze, sprzeczne poglądy. E, Bo Bartkowi bardziej, jeśli chodzi o basen Morza Śródziemnego, podoba się Chorwacja, a mnie chyba nie, bo tam już do samej plaży trzeba wejść przez te wszystkie miasteczka, trzeba się ubrać, nie wiem, chyba wolę tutaj wyjść.
Tak. Ale Chor- Chorwacja jest bardziej czystsza. Jesteśmy sobie na takiej plaży teraz dzikiej. To nie są jakieś betony, to jakieś skały, tak? Skały to wulkaniczne mi się wydaje, nie wiem, geolog by się tu wypowiedział, ale bardzo ładnie to wygląda, przynajmniej jest na czym usiąść. No. Morze jest piękne, ciepłe, jeszcze zimne.
No i w Chorwacji oczywiście są małe plaże, więc tam trzy leżaki już jest full, a tutaj to jednak nie trzeba sobie patrzeć głęboko w oczy sąsiadowi, więc
Maj. No. Można znaleźć sobie miejsce, gdzie się jest samym. A to nam najbardziej zależy. Jedziemy sobie miasteczkiem, wjeżdżamy na środku wąskiej dróżki, stoi lodóweczka, pan sprzedaje ryby. I mówi, zaraz ja muszę sprzedać i dopiero odjadę. I czekaliśmy sobie dziesięć minut, ale pan był sympatyczny, myśmy się uśmiali, podszedł z taką rybą długą do nas i chciał nam tą rybę wrzucić do samochodu. <laughs> Mówi, że nie, dziękujemy. Jest wszystko ok.
I to jest właśnie Grecja, to jest ten smak tej Grecji, ci ludzie i tak dalej. Wiadomo, my nie jemy ryb, bo Agnieszka jest uczulona na krewetki. Ja ryb za bardzo nie lubię, także tutaj na siłę tego nie będziemy robić. Samochód wypożyczamy. Samochód trzydzieści euro, mamy go na sześć dni, na cały pobyt zresztą jak tu jesteśmy, także siadamy, jedziemy na wzgórze, tam gdzie Pawie, to jak się nazywa to wzgórze? Koło nas?
Filerimos.
No, to byliśmy trzy razy, dzisiaj jeszcze pojedziemy sobie chyba czwarty.
Ogólnie całokształt dla mnie jest na plus. Ja nie przyjechałam tutaj siedzieć w kombinezonach w sterylnych warunkach, więc,
No tak, nie, to trzeba, trzeba posmakować tego świata innego.
więc oceniam pozytywnie. Nie widzę tutaj takiego, nie wiem, w Chorwacji to wydaje mi się, że na tych deptakach to po prostu jest moda, moda. Tutaj to mogę wyjść w tym, co mam, w japonkach.
Może dlatego Chorwacja mi się podoba, bo tam byliśmy dziesięć, dziesięć lat pod rząd, czasami dwa razy w, w sezonie. Także Chorwację, no Chorwacja, mówię, Bałkany, Chorwacja, Czarnogóra, Albania, mamy zjeżdżone w tą i we w tą. Tam możemy jeździć z zamkniętymi oczami bez nawigacji i wiemy, gdzie jesteśmy. I zawsze może to właśnie tak porównuję, bo wszystko jest takie same, tak? Podobne, podobne, nie takie same, ale podobne. Wiadomo, że plaże są, są inne, są różne, fajne, mniej fajne.
A wiecie, co jest najfajniejsze w tym wszystkim? Słońce, po prostu słońce.
Mamy maj,
Wstaje się rano z chęcią, z uśmiechem, z radością, po prostu.
piętnaście stopni w nocy.
Wiadomo, że przyjdą upalne dni i to będzie uciążliwe, bo nie będzie dało się nigdzie wyjść, żeby po prostu człowieka pot nie zalewał i zwiedzać się nie będzie dało.
O, i będzie śledzko.
No ale wtedy właśnie jest siesta, siedzą sobie w domkach, wszędzie jest kawiarnia, można porozmawiać.
Mamy luz, dzieci nam nie płaczą.
A my mamy internet, siedzimy w knajpie, nie rozmawiamy, tylko siedzimy w telefonach.
<laughs>
A tutaj przychodzą na kawę po to, żeby porozmawiać i spotkać się przy posiłku na rozmowę.
Porozmawiasz, popatrz. Po... Tak, dlatego teraz,
Także na krótki urlop zapraszamy na Rodos, na dłuższy, no to chyba, że chcecie dwa dni leżeć, dzień zwiedzać. To polecamy.
bo nie ma za bardzo co. Jeden, jeden dzień, pięćdziesiąt na godzinę, wyspa objechana, zwiedzona.
Polecamy. No, zwiedzona to nie można powiedzieć, bo jakbyś, no to pobieżnie to nie zwiedzona.
No tak, ale takie tak pobieżnie. No. Ale masz, ale masz, wiesz, dwa, trzy wyjazdy, można to sobie podzielić.
<laughs>
Także to jest wszędzie tutaj, stąd jest blisko, tak? W najszerszym, najdłuższym, przepraszam, najdłuższym yy, miejscu wyspy to jest sto kilometrów, to jest niecałe dwie godzinki jazdy. Najszerszym to jest tam chyba pięćdziesiąt kilometrów. Najszerszy, no to jest godzinka, ale gdzie byście nie byli, wszędzie jest po drodze. Jak Grecy mówią, tak, wy macie zegarki, my mamy czas. To naprawdę jest fajnie.
Ciao, bambino.